A teraz mamy tak zwanego killera. Argument w stylu mam cię.
I wiecie Państwo, kto jeszcze przyznaje wprost, że wiara w Boga nie opiera się ani na rozumowaniu, ani na dowodach? Stanisław Sylwestrowicz. W swoim wykładzie pod tytułem Jak rozmawiać z przedstawicielami nowego ateizmu Stanisław mówi tak, proszę posłuchać. Kiedy mówimy objawienie, mówimy o wewnętrznym przeświadczeniu, przekonaniu. Objawienie nie jest zależne od logicznego dowodzenia. Jeśli Bóg mi objawił, że istnieje, ja nie odbieram tego logiką, racjonalnością i tak dalej. Mamy różne sposoby przyjmowania informacji. Mamy empiryzm, używamy naszej racjonalności. A skąd wiemy, że mamy własną świadomość? Czy mogę położyć dowód rzeczowy na stole, że mam świadomość? Nie. Czy mogę racjonalnie dojść i wywnioskować swoją świadomość z, jakich, z jakichś przesłanek? Nie. To jest coś, co ja jestem przekonany, bo ja to postrzegam, doświadczam, to jest moje wewnętrzne objawienie, cokolwiek by to miało znaczyć.
I po raz kolejny mamy tu argument non sequitur. Z tego, że wiara w Boga nie opiera się na naszym rozumowaniu, ani nie wynika z przeprowadzonego logicznego dowodzenia, wcale nie musi wynikać, że jest ona nieracjonalna. Właśnie zacytowany przez nihilistę przykład ludzkiej świadomości jest tego koronnym dowodem. Czy zauważyli Państwo, żeby analogia ze świadomością została w najmniejszy sposób podważona? Nie. Po co zatem została przytoczona? Warto w tym miejscu wspomnieć, że w swojej przedpanteonowej karierze Karol Fjałkowski pisał artykuły na temat ekonomicznych metod przewidywania ludzkich zachowań. Czyżbyśmy mieli tu próbę zastosowania tych zasad w stylu przewiduję, że teista użyje argument o postrzeganiu świadomości, a ponieważ na niego nie mam kontrargumentu, więc uprzedzę mojego oponenta i zacytuję ten argument wcześniej, z rzucającą nań cień puentą. I tak w świadomości widowni pozostanie, że ten argument nihilista unieszkodliwił, bo go przytoczył. No, to jest taka hipoteza. Tyle, że nie. Wcale go nie unieszkodliwił przez sam fakt przytoczenia go. Argument z posiadania i doświadczania świadomości jest jednym z najmocniejszych argumentów w arsenale teistycznym. Bo nie mówimy tu o zewnętrznych sprawach, co do których ktoś może się nie orientować, gdzie leży prawda, kto ma rację, jak to z niektórymi argumentami naukowymi. Mówimy to o czymś, czego każdy doświadcza.